Witajcie widzowie, ja dziś, dziś moja gra przewidzi przyszłość. Więc zaczynamy. Tak. I teraz obserwujemy. Przyglądnijmy się Polsce. Bułgaria. A tutaj nie wiem co to. Tutaj też dodałem swój kraj, tak jak Sus, bo nie wiem, bo tutaj nie wiem dlaczego postawiłem tę prowincję. Też nic, bo tutaj nic nie było. Tutaj nie wiem co, bo ten, bo też tutaj nic nie było. Ale Polska jest duża. Wow. A nie, albo mi się to tak zdaje, bo się zmywa z, z Finlandią teren. Tak, to jest tylko tak. Mm. Polska ma dobrą rangę. Hmm. Andora jaka jest duża. Lub Monako. Tu ma całe wow. Tylko powiem. Norwegia jest taka trochę mała. Ale jako Dan- Dania całkiem sobie dobrze radzi. Mhm. Mołdawia, wow. A jaka Rumunia? Tutaj Mołdawia, tutaj Rumunia, no. Tylko Ukraina tutaj taka całkiem okej. Rosja. Wow.
Tymek, skończ tego tosta, wypij herbatę i dopiero się zajmij.
Okej. Przepraszam, mnie chwilkę nie było. Jaka Polska jest duża w ogóle. Wielka Brytania to sobie tak średnio radzi, bo na razie ma odjęte tereny. Jaka Turcja jest też bardzo duża.
Widać, że już tutaj nie ma, nawet nie wiem, co to jest. Jaka Słowacja jest też bardzo duża. A Bułgaria S V Turcja. U się no chyba tutaj zaczyna wojna, bo tutaj Macedonia, S V Grecja i Chorwacja. I Bułgaria. Tutaj też jest bójka, że Czechy i Węgry. Tutaj Polska się bije z Luksemburgiem. Tutaj Holandia. A Niemiec w ogóle nie ma, co jest? Tutaj sobie Wielka Brytania śpi, a tutaj jest normalnie taka bójka, że masakra. Tutaj Rosja. Jak na Rosję, jak na Rosję sobie całkiem dobrze radzi. Polska już ma piętnaście wojen. Wow. Tutaj jest Francja. A co tutaj robi jakiś wolny? A, bo tutaj jakieś państwa się normalnie odbijają, więc... Briska. To jest... No tutaj normalnie jakieś państwa się odbijają. Więc będą nowe państwa w Europie. Tak gra zakłada, no. Nie, nie! No i po Polsce. Słowacja Polskę zabiła. Polska nie żyje już. No to teraz sobie Słowację oglądaj. No tutaj się jakieś kraje odradzają. Jakiś Wolin tu jest. A Francja to za chwilę normalnie umrze. Watykan, ale wielki! Przecież to było kiedyś najmniejsze państwo świata. Tutaj się znowu jakiś kraj ten. O, a tutaj Rosja zaatakuje Turcję. Mm, fajnie, naprawdę. Super świetnie.
Tutaj Czechy. Jakiś burlok, czy jest takie tam. Portugalia! Tu jest taka wielka. Ja się nie spodziewałem, że będzie taka duża. Ja się wam to postaram przyspieszyć. Teraz jest trochę szybciej. W ogóle Czechy i Słowacja mają dostęp do morza. Będą Polskę pokonali. O, tutaj jakiś inny kraj przejął ten. A Finlandia, a teraz go Rosja atakuje. Boję się, że <laughs> Rosja może tę wojnę wygrać całą. Bo tutaj jest normalnie teraz tyle tych wojen, że no mogła być dokładnie trzecia lub nawet czwarta wojna światowa. O, do Słowacji Rosja biegnie. Świetnie. Czechy, czemu nie pomożecie Słowacji? Słowacja. Ona tylko Polskę zabiła. Wszystkich. A tutaj Chorwację, Yellow, Bułgarię. Hmm, ale czekaj. Albanię, Serbię i... Mhm, okej. Czechy. Zabił Węgry i Białoruś. Jakiegoś... Tutaj ten kraj jeszcze żadnego... Hola... Helland jeszcze żadnego kraju nie zabił. Kraj nie zabił. O, kurczę bela. Wow. Po prostu powiem Ukrainę, Białoruś, Mołdawię, Turcję, Finlandię. Wow.
Tego się właśnie bałem. Obawiałem się tego. O kurczę. A ja za to miał tutaj. No tutaj się Rosja raz poddała. Niestety w naszej historii Polski nie będzie tak mówi ta gra. Mam nadzieję, że ona przetrwa, ale... No przecież, że Polska przetrwa. Przecież ten... Jakaś gra nie przewidzi ten rzeczywistości. No na tym ten odcinek polega, że, że przewiduje przyszłość gra. Jakieś tutaj kraje się pojawiły. Pojawiły. Aż... Okej, jest dobrze na razie. Jest teraz naprawdę bardzo mało kraj. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć krajów jest. Może jedenaście. W Europie normalnie to jest z czterdzieści krajów. Norwegia, Grecja. O Jezu. Holandia. Brak mi słów. Węgry, Holandia, Major, Grecja, Norwegia. Tutaj Turcja i Finlandia, która była dość mocna, zabiła. To się zaczynają pojawiać jakieś nowe kraje. Nie ma normalnych krajów, więc na tym kończymy nasz odcinek. Trzymajcie się. Cześć!